Odzyskana siła. Czy zdarzyło ci się kiedyś, że czułaś się, jakbyś straciła kontrolę nad własnym życiem, a każdy dzień przynosił nowe wyzwania? Ja tak miałam. Moje życie przez ostatnie miesiące było pasmem niepokoju, odkąd mój mąż zachorował i musiał przerwać pracę. Każda pobudka o 6 rano to planowanie wizyt lekarskich, szukanie informacji o lekach i gorączkowe liczenie, czy wystarczy nam na przeżycie. Moja pensja z pracy w sklepie spożywczym ledwo pokrywała podstawowe opłaty, a ja czułam się coraz bardziej przytłoczona. Najtrudniejsze były wieczory. Siedziałam przy mężu, który drzemał na kanapie i wpatrywałam się w gasnące światła miasta za oknem. Czułam się tak bardzo samotna i bezsilna. Brakowało mi poczucia stabilności, a myśl o tym, co przyniesie jutro, paraliżowała mnie. Długi rosły, a ja, choć starałam się być silna dla męża, czułam, jak sama się wypalam. Pewnego popołudnia, kiedy wracałam z pracy, zauważyłam na schodach naszą sąsiadkę, panią Janinę. Miała problem z wejściem, ponieważ niosła ciężkie torby. Podbiegłam, by jej pomóc. Pani Janina, starsza, zawsze elegancka kobieta, uśmiechnęła się z wdzięcznością. Bardzo dziękuję, Kasiu. Czasem siły brakuje, powiedziała. Odprowadziłam ją do mieszkania, pomogłam rozpakować zakupy. Kiedy szykowałyśmy herbatę, pani Janina spojrzała na mnie uważnie. Widzę w pani zmęczenie. Coś panią gnębi. Opowiedziałam jej o chorobie męża, o długach, o mojej bezsilności. Pani Janina słuchała cierpliwie. Kiedy skończyłam, uśmiechnęła się ciepło. Kasiu, życie bywa trudne, ale ważne, żeby znaleźć w sobie siłę. A może pani spróbowałaby czegoś, co panią odciąży? Słyszałam, że w lokalnym ośrodku pomocy rodzinie szukają wolontariuszy do pomocy w biurze. To może nie praca, ale zawsze jakieś zajęcie i kontakt z ludźmi. Jej słowa zaskoczyły mnie. Nigdy nie myślałam o wolontariacie. Poczułam nagły przypływ energii. Szansa na zrobienie czegoś dobrego, a jednocześnie na znalezienie choćby chwilowego wytchnienia od własnych problemów. Następnego dnia, zamiast wracać prosto do domu po pracy, poszłam do ośrodka pomocy rodzinie. Rozmawiałam z koordynatorką Sięciną. Zaczęłam pomagać kilka razy w tygodniu, segregując dokumenty i odbierając telefony. To było coś nowego, coś, co pozwalało mi na chwilę oderwać się od domowych problemów. Tam poznałam innych ludzi, którzy również pomagali. Czułam, że jestem potrzebna, a moje poczucie własnej wartości rosło. Zaczęłam odzyskiwać siłę. Nadal było ciężko, mąż potrzebował opieki, długi nie zniknęły od razu, ale ja czułam spokój i wdzięczność.